20 marca w Pałacu w Starym Kisielinie odbył się wernisaż Dariusza Kamysa, znanego artysty, satyryka oraz współtwórcy kabaretu Potem.
Moim pomysłem i jakby ideą było, żeby malować emocje. Wiadomo, że kobiety pod tym względem są od mężczyzn zdecydowanie bogatsze, no poza tym są ładniejsze od mężczyzn. A wiadomo, że sztuka mi się kojarzy z pięknem i jakby starałem się, łącząc te kropki, wyszło na to, że to są portrety kobiet. To już jest moja w Zielonej Górze druga wystawa, bo kiedyś miałem wspólną wystawę z Grzegorzem Skawińskim, liderem zespołu Kombi, i z takim Szymonem Chwaliszem w Bibliotece Wojewódzkiej Norwida. A tutaj, no tutaj szefem tego jest Leszek Jenek, mój serdeczny kolega z kabaretu Potem. Jest tutaj Marysia Idzikowska, z którym się znamy. To są po prostu przyjaciele. I dostając taką propozycję, nie zastanawiałem się ani chwili. Tak jak u każdego człowieka, każdy ma gdzieś jakieś takie swoje pasje, którym się oddaje gdzieś na boku, pracując w jakimś tam zawodzie. Znaczy u mnie to trochę wygląda w ten sposób, że to jest jakby moja druga równoległa pasja. Jakby kabaret jest tą moją taką pasją, takim moim okrętem flagowym. Natomiast malowanie było zawsze czymś taką odskocznią, takim czymś przyjemnym. Po prostu lubiłem malować. Ale w lockdownie, kiedy zaczęliśmy mieć bardzo dużo czasu, dokładnie 8 miesięcy, kiedy nie mogłem jakby odnaleźć się, bo nie miałem na to szans, nie występowaliśmy w tej mojej pasji kabaretowej. Dlatego jakby przerzuciłem cały impet i całą swoją energię na malowanie, no bo wtedy miałem naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu.
Obejrzymy dzisiaj 17 prac. Są to prace, które Darek malował od 2022 roku. Głównym tematem tych prac, które tu prezentuję, są kobiety w różnych wymiarach emocjonalnych. Darek jest osobą bardzo szczerą, skromną i w tych obrazach to widać. Nie sili się na bycie kimkolwiek innym. Jest po prostu sobą i te emocje przekazuje również na płótno. Pozytywne emocje, bo jak sam mówi, jest człowiekiem szczęśliwym. A szczęśliwym się jest, jeżeli praca nie jest pracą, tylko pasją. Darek Kamys prezentował w oranżerii w Zatoniu swoje prace 2,5 roku temu. Ponieważ oranżeria w Zatoniu jest małym pomieszczeniem i mógł wyeksponować tylko 7 swoich prac, postanowiliśmy zrobić powtórkę z rozrywki. Zaprosiliśmy artystę do pałacu w Kisielinie. Jak Państwo widzicie, przestrzeń jest zupełnie odpowiednia na prezentację twórczości takiego artysty. Także zapraszamy serdecznie. Można wystawę będzie oglądać przez miesiąc tu właśnie w Kisielinie.
Wernisaż Dariusza Kamysa przyciągnął wielu miłośników sztuki. Wystawę można dalej oglądać w pałacu w Starym Kisielinie, więc warto ją odwiedzić.